Grają nam surmy
bojowe
i werble do szturmu Nam trzeba,
nie warczą. Nam przecież noce sierpniowe ramiona wystarczą.
te i prężne Wystarczą. Nie, że starczą, nie, że sterczą i nie, że umówią, tak? Tylko, że nie stara.
nie
Tak. No nic wspólnego z tym. Dobrze, no to co, jedziemy? Prosto. 3.
Niech grają nam surmy bojowe i werble do szturmu nie warczą. Nam przecież te noce sierpniowe i prężne ramiona wystarczą.
Moja matka była, kiedyś skończyła kurs Czerwonego Krzyża, więc zrobili z niej sanitariuszkę. Była tutaj bardzo niedaleko w szpitalu polowym, a ja byłam jej asystentką, sanitariuszką najmłodszą tam. Wtedy miałam 15 lat, ale jak się wojna zaczęła, to miałam 10. I te 5 lat mojego dzieciństwa były w niewoli.
Niech płynie piosenka z barykad, wśród bloków, zaułków, ogrodów, z chłopcami niech idzie na wypad, pod rękę przez cały Mokotów.
W 1933 roku nauczyłam się robić rękawiczki z trzema palcami, jednym i tak, w takie rękawiczki robiłam po to, żeby mój ojciec mógł strzelać w rękawiczkach, bo w zimie jechał na robotę, to się nazywało jechanie na robotę.
Niech wiatr ją poniesie do miasta, jak żagiel płonącą i krwawą. Niech w górze zawiśnie na gwiazdach, czy słyszysz płonąca Warszawa?
Co się okupacja, żeby zrozumieć powstanie, to trzeba zrozumieć, jaka była okupacja niemiecka w Polsce, zwłaszcza w Warszawie. Dzieciom nie wolno było chodzić do szkoły. Chodziłam na komplety. Jedzenia nie było.
O, nie wiem, czy jeszcze zobaczę cię jutro, Warszawo.
Okupacja była straszna. Więc dla mnie Powstanie to było tak jak dla tonącego trochę powietrza. Tak jakby ktoś już tonął przez 5 lat i nie było żadnej, nie było w ogóle, były nawet teatry i kina, nie wolno, nie, żaden Polak by nie poszedł. Jeżeli ktoś chodził, to był Volksdeutscher. Volksdeutscher. To było najgorsze słowo na świecie, to był Volksdeutscher.
Czerwone jabłuszko przekrojone na krzyż, czemu ty, żandarmie, krzywo na mnie patrzysz? Gęsi za wodą, kaczki za wodą, złamię cię dziewczyno, bo jesteś młodą.
Ja nigdy głodna nie byłam aż do powstania. Podczas powstania naprawdę przez tydzień czasu chyba nic nie jadłam. Opowiadałam, że koniaku do tej chwili nie mogę pić, bo się kiedyś bardzo upiłam koniakiem, bo byliśmy bardzo głodni. Przez 2 dni prawie, że nic nie było. To już jak po przejściu przez kanały byliśmy na Nowym Świecie, nie było nic do jedzenia, naprawdę. No i od czasu do czasu chłopcy chodzili na szabelek, to się nazywało, i znaleźli tu dwie butelki koniaku i wszyscy pili koniak, ja też piłam i upiłam się bardzo, potem nie mogłam, od tego czasu nie mogę znieść koniaku na przykład. Wódkę lubię, ale koniaku nie.
Czerwone jabłuszko przekrojone na krzyż, czemu ty, żandarmie, krzywo na mnie patrzysz? Gęsi za wodą, kaczki za wodą, złamię cię dziewczyno, bo jesteś młodą. Ty górala się wybierze, on górala weźmie i ciebie wyda.
Czołg <laughs> wypadł tutaj na rogu Kilińskiego i też nie było żadnych rannych, bo wszyscy się spalili natychmiast. To była tak szalona to po prostu było to samo, co było, jak było 9/11 w New Yorku, gdzie ja mieszkałam w tym samym mieście. Także ten zapach palącego się ciała, nikt nie wiedział, co to jest za zapach. Cały Nowy Jork miał ten zapach przez parę dni. Tylko ja wiedziałam, co to jest. To jest zapach palącej się skóry. To jest straszny zapach.
Wejdzie sobie panna ze szlafem pod rękę, bardzo tego dumna, z getta ma sukienkę. Za taką córeczkę, jak ci nie wstyd, ojcze, nie wstyd, to jak córka, zrobił się Volksdeutschem.
Ja mam, bo na przykład wczoraj byłam na Chopina, bardzo ciekawe, wczoraj byłam na Chopina i taka jedna bardzo, o 12 jest Chopin w Łazienkach, jak wiecie. I ona zagrała Nocturne jeden. I ja pamiętam, jak płakałam, przechodziłam przez podwórko z kompletów raz. I gdzieś tam ktoś grał i grał tego nocturna. I ja wtedy płakałam, bo tak mi się strasznie chciało muzyki. Tak mi się strasznie chciało Za tym cierpiałam więcej. No i
Gęsi za wodą, kaczki za wodą, przyda się na szpital, bo jesteś młodą, jak trzeba wydać.
Nie, no dykcyjnie nie wyrabiamy.
Nie wyrabiamy, po prostu nie wyrabiamy.
No to przećwiczcie.
Ale
Nie będziemy z siebie robić
nie, za szybko.
Uwaga, uwaga.
No.
Nie.
Gęsi za
Za wodą, kaczki za wodą, przyda się na szpica, bo jesteś młodą. Jak trzeba wydać, to wszystkich wydasz. Ty mi się przydasz, ja ci się przydam.
Dlatego, że czuję, że ci, co zginęli, tego się spodziewają ode mnie. No, jeżeli ktoś przeżył, no to musi w tym być.
Złapali ją w bramie chłopcy z konspiracji, zgolili do skóry, łeb wraz z ondulacją. A jak nie pomogło, chłopcy wzięli kwiaty, w jednym ręku róże, w drugim automaty.
Takim prawdziwym Polakiem, takim do szpiku kości, takim rycerskim. Ja nawet nie wiem, jak to opisać. Że nie było, nigdy nie kłamał, nigdy nie... Służąca musiała, ja musiałam moje buty czyścić. Kiedyś powiedziałam, nasza służąca, nasza służąca. Ty nie masz służącej.
Gęsi za wodą, kaczki za wodą, zastrzelili pannę, choć była młodą. Już się nie wyda, nigdy nie wyda, na nic martwy szpicel im się nie przyda.
Myślę, że przeżyłam, bo kocham życie. Trzeba zakochać się w życiu na tyle, żeby powiedzieć sobie, no, życie jest warte wszystkiego. Ale powstanie pomogło mi, żeby bez powstania nie wiem, czy bym przeżyła. Bo to było już, ta wojna już za długo trwała.
Gęsi za wodą, kaczki za wodą, zastrzelili pannę, choć była młodą. Już się nie wyda, nigdy nie wyda, na nic martwy szpicel im się nie przyda.
Dobrze, a zaśpiewaj sama.
Oj.
Edytka. Gęsi, gęsi, tak.
Moim głosem.
Jakim chcesz? Gęsi.
Gęsi za wodą, kaczki za wodą, zastrzelili pannę, choć była młodą. Gęsi za wodą nie przyda, już im nie przyda, co?
Nie wyda. Już ich nie wyda, bo słowo wyda i przyda. Najpierw jest wyda, już ich nie wyda, nigdy nie wyda, na nic martwy
Szpicel im się nie przyda.
Gęsi za wodą, kaczki za wodą, zastrzelili pannę, choć była młodą. Już ich nie wyda, nigdy nie wyda, na nic martwy szpicel im się nie przyda.
Żebyście nie musieli przeżyć tego, co ja przeżyłam, ale warto przeżyć, wszystko warto przeżyć.
Czyli końcówkę z Anią.
Złapali ją w bramie chłopcy z konspiracji, zgolili do skóry, łeb za ondulacją. A jak nie Pomogło, chłopcy nieśli kwiaty, w jednym ręku róże, w drugim automaty. Gęsi za wodą, kaczki za wodą, zastrzelili pannę, choć była młodą. Już ich nie wyda, nigdy nie wyda, na nic martwy szpicel im się nie przyda.